Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym programie Na Pograniczu, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Radosław Król, wojewoda warmińsko-mazurski. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry, panie Piotrze.
Panie wojewodo, ostatnio dosyć często odwiedza pan powiat bartoszycki. Chciałem zapytać, jakie mamy szanse na rozwój w powiecie bartoszyckim, pomimo znanego dosyć trudnego położenia geograficznego w ogólnej tej sytuacji międzynarodowej.
No tak, Bartoszyce jest jeden z tych powiatów, które leży na terenie przygranicznym. Dzisiaj wszyscy, można powiedzieć, patrzą na granice nie Polski, ale też granice Unii Europejskiej. Patrzą, jak te tereny rozwijają się, a z drugiej strony też musimy zwracać uwagę na bezpieczeństwo tego terenu i terenu Unii Europejskiej. W związku z tym rola wojewody jest między innymi, żeby koordynować różnego rodzaju służby, te, które dbają przede wszystkim o bezpieczeństwo, o, o rozwój lokalny. A przy okazji powiem, że jest w przygotowaniu Krajowy Plan Odbudowy. Mamy już ponad już dziesięć miliardów złotych w budżecie państwa polskiego. W związku z tym szykuje się nam program przygraniczny. On będzie już w ten piątek, przyszły piątek będzie omawiany przez pana ministra Jacka Protasa. Natomiast realizacja tego przedsięwzięcia oczywiście będzie przy udziale Urzędu Wojewódzkiego, mojej administracji, w związku z tym też do tego się przygotowujemy. A, ale nie tylko. Chcę też powiedzieć o tym, że tutaj jestem dzisiaj u pana prezesa, dlatego że jedne z moich kompetencji są też te tak zwane potrzebne usługi społeczne, między innymi ośrodek Centrum Barka jest tym jednym z ośrodków, który jest beneficjentem właśnie środków budżetu państwa. Więc moja obecność tutaj jest nieprzypadkowa i myślę, że będę jeszcze wracał tutaj do państwa, przyglądał się waszej pracy. Już mam dobre wrażenia, ale, ale no, mam nadzieję, że tutaj będę bywał częściej. No i też współpraca z samorządem. Muszę naprawdę gorąco podkreślić tutaj rolę burmistrzów, nie tylko i wójtów gmin. Tak więc dzisiaj jeszcze będę miał wizytę u pana burmistrza Petrykowskiego. Będę też wizytował szpital wojewódzki. Co też muszę państwu powiedzieć, że wojewoda Koordynuje również opiekę medyczną w województwie, w związku z tym właścicielem tego obiektu oczywiście jest marszałek, natomiast sprawy dotyczące finansowania służby zdrowia to też jest służba państwowa, czyli też, też Urząd Wojewódzki. W związku z tym mam wiele zainteresowań, a u państwa tych instytucji jest naprawdę sporo.
Panie wojewodo, jest pan wojewodą od niespełna trzech miesięcy. Czy coś pana zaskoczyło w pracy wojewody szczególnie?
dziewięćdziesiąt pięć dni, tak już policzyłem na szybko. E, tyle jestem, już za pięć dni będzie sto dni. E, co mnie zaskoczyło? Obszar, ogromny obszar kompetencyjny. E, ja spodziewałem się tego zakresu, natomiast nie wiedziałem, że on jest tak, tak obszerny w różnych dziedzinach. I tak jak z jednej strony mam kompetencje, którym, które są wszystkim znane, bo jak Państwo się orientujecie, nadzorujemy pracę samorządów, nadzór prawny, mamy wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego, mamy konserwatora zabytków. E, Oprócz tego inspekcje handlowe, sanitarną, weterynaryjną. E, Nie chcę już o nich wszystkich mówić, natomiast co na przykład delikatnie mówiąc mnie zaskoczyło, to to, że w razie kryzysu czy chociażby sytuacji trudnej państwowej, mówię o sprawach granicznych, kompetencje bardzo mocno wojewody wzrastają, jest koordynatorem tych wszystkich służb, jest też takim ramieniem tutaj rządu w terenie, w związku z tym te moje kompetencje są bardzo, bardzo wysokie.
Dlatego nieprzypadkowa będzie wizyta również w dwudziestej Bartoszyckiej Brygadzie Zmechanizowanej, także w Powiatowej Policji i Straży Pożarnej. Pan jako wojewoda nadzoruje te służby.
Tak, to jest administracja, ta część niezespolona, natomiast budżetowo ze mną związane bardzo. Powoływanie komendantów odbywa się przy moim udziale, w związku z tym odprawy również przede mną, że tak powiem, stają. I to, to jest taka jakby gospodarcza, gospodarska wizyta moja, tak więc będę dzisiaj się przyglądał też ich pracy, też ją oceniam ze swojej strony, tak więc jest to, moja wizyta jest nieprzypadkowa.
Czy przez te ostatnie prawie sto dni miał pan czas dla siebie?
To jest trudne pytanie, proszę o następne. Chcę powiedzieć, że rzeczywiście jakby człowiek chciał, to by pracowałby non-stop również i w nocy. Tej pracy jest bardzo dużo. Trudno podzielić się kompetencją, tak, oddać komuś, bo się i tak za to odpowiada. To jest troszeczkę inaczej niż w zarządzie województwa, dlatego że tam każdy marszałek ma przypisane departamenty, którymi zarządza. U nas wojewoda upoważnia do realizacji zadań we, w swoim zakresie i nie do wszystkiego może upoważnić. Tak więc to jest taka malutka różnica. No i wojewodu, wojewoda jest jeden, a tutaj członków zarządu jest sporo. Mam dwóch zastępców, którzy mi oczywiście pomagają i za co im bardzo dziękuję. No ale pracy jest bardzo dużo. Chcę powiedzieć, że w samym urzędzie pracuje siedemset dziewięćdziesiąt osób, a w województwie myślę, że kilka dobrych tysięcy, w samej Straży Pożarnej jest tysiąc trzysta ludzi.
Tak więc
Czy jako wojewoda postawił pan sobie jakieś konkretne zadania, cele?
tak.
Tak osobiście?
Jeden, jeden, jeden najważniejszy cel mam do osiągnięcia. Kiedy pan premier mnie pytał, e, jakim będę wojewodą, takie trudne pytanie zadawał, na które trudno odpowiedzieć. No to mogłem tylko w jeden sposób odpowiedzieć, najlepszy w kraju.
No, czyli wysoko postawiona poprzeczka.
Tak.
Tego y, oczywiście życzymy panu wojewodzie na kolejne miesiące, miejmy nadzieję lata. Bardzo dziękuję za y, wizytę właśnie w Centrum Barka i w Bartoszycach i mam nadzieję, że one kolejne przed nami.
Tak, bardzo dziękuję za zaproszenie, a przed nami wiele spraw, bo między innymi duży rządowy program sto milionów złotych dla terenów przygranicznych, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, panie prezesie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu za uwagę i do zobaczenia.